Słuchajcie, dzisiejszy temat główny jest bardzo praktyczny, tak jak powiedział Dominik, my lubimy rzeczy praktyczne. Nazywa się Wiara w niemożliwe, tak? To będzie temat, o którym będę mówił później, po uwielbieniu. No ale teraz chciałbym na start powiedzieć taką oczywistą rzecz, którą chrześcijanie znają, ale ktoś z młody w wierze może tego nie znać. Tutaj w pierwszej księdze Samuela, w rozdziale 17, cały rozdział 17 jest to historia walki Dawida z Goliatem, tak? Na skróty mówiąc, jak znacie to z jakichś filmów, opowieści, jakichś innych książek, jeszcze może ktoś Biblii nie czytał, no to tutaj w tym rozdziale 17 jest opisana walka Dawida z Goliatem. I ona jest bardzo popularna, ponieważ pokazuje pewien taki wzorzec, że ktoś pozornie słaby może pokonać kogoś potężnego. W naszym życiu czymś takim, co jest takim Goliatem, co jest takim gigantem, który każdy musi pokonać, są różne problemy, które w naszych oczach wyglądają na tak duże, że jakby nie są do rozwiązania. Może to być choroba. Nieuleczalna choroba na przykład. Tak, lekarz ci powiedział, że no nieuleczalna jest. No to to jest taki gigant. Problemy, potężne problemy, długi finansowe. Masz milion długów, tak? A zarabiasz 3500 w Rossmannie. No to milion długów jest nie do przeskoczenia, tak? Może to być małżeństwo, tak? Rozbite. Już tak się już powyzywaliście, nie do naprawienia, po prostu mieszkamy, ale to już z tego nic nie będzie. Może to być choroba dzieci, może to być choroba psychiczna, może to być relacja zepsuta. Tak? To są tak zwane giganci w naszym życiu, że jak patrzymy na nich, mówimy, no niemożliwe, żeby to pokonać. Przecież kim ja jestem, tak? Rozumiem, jakbym był takim mężem Bożym, jak apostoł Piotr, apostoł Paweł, to oni by sobie na pewno poradzili z tym, tak? Ale ja, jak ja <laughs> wierzę od miesiąca, 2, 3 miesięcy dopiero wierzę. Pół roku dopiero wierzę, jeszcze grzeszę, jeszcze robię tyle problemów. I każdy, kto zobaczył Goliata, nie będę cytował dokładnie tych wersetów, ale w razie czego jak będziesz przewijała, to może będziesz tak, żebyście mieli ogląd na wersety. Każdy, kto zobaczył Goliata, mówił, nie mam z nim szans. Nikt nie ma z nim szans. Ten gigant jest określony w Biblii jako gigant. Słowo gigant oznacza, to jest słowo nefelim, troszeczkę o nim później powiem. Oznacza, że ta postać miała prawie 3 metry wzrostu.
Niecałe 3 metry wzrostu. Nosił pancerz, który ważył 57 kilo. 57, kto wie, co to jest 57 kilo, to miał taki pancerz. A końcówka włóczni jego, którą miał, ważyła 7 kilo. 7 kilo, czyli weź taki ciężarek 10-kilowy i na taką dwumetrową kij od mopa sobie nałóż. Tak? Weź to spróbuj utrzymać, tak? W porównaniu do współczesnych ludzi, którzy mieli średnią wzrostu 1,60 m w tamtych czasach, no to był dwa razy większy od człowieka, tak? Dwa razy większy. No i zaczyna się tak ta historia, że stanęły dwa wojska naprzeciwko siebie. Na jednym wzgórzu izraelskie wojska, na drugim filistyńskie wojska. No i wyszedł najpotężniejszy wojownik Goliat i mówi: wystawcie jednego wojownika, najlepszego, jakiego macie w Izraelu, niech się zmierzy ze mną. Jak mnie pokona, to my będziemy waszymi niewolnikami. Ale jak ja pokonam waszego najlepszego wojownika, to wy będziecie moimi niewolnikami. I to słowo, popatrzcie, w ogóle miało znaczenie. Jak ktoś do czegoś się zobowiązał, to tak było, tak? To teraz już tak nie ma. Teraz by się ktoś zobowiązał, to by już złamał tam 50 razy <laughs> do realizacji. Ale wcześniej była trochę inna mentalność, bo każdy wierzył w Boga i wiedział, że to, co mówi, tak, no nie można sobie robić, jak to się mówi w Polsce? Z gęby? Cholewy z gęby, tak. Cholewy z gęby. No i co się dzieje, tak dalej? Patrzymy. Stoi wielki facet. Saul, ogólnie król, przyszykował to wojsko. Saul był w ogóle największy, jest napisane, że największy w Izraelu, najprzystojniejszy, najwyższy, najbardziej postawny, a wyglądał jak dziecko przy Goliacie, tak? No i on się tam chowa po tych namiotach i 40 dni, tak, wychodzi ten Goliat i mówi, tak, drwi z Izraela, nie ma tutaj nikogo, kto by chciał się ze mną zmierzyć? Nie ma nikogo, tak? Wychodzi drwi, gdzie Izrael to jest wojsko należące do to jest wojsko Boga, tak? To jest armia Boża armia, którzy mają Boga i wychodzi facet taki wielki i się po prostu śmieje z nich. I mówi, kim w ogóle jesteście? I 40 dni to robi, tak? 40 dni. Potem troszkę powiem o tym 40 dni. Co się dzieje dalej? Dzieje się taka rzecz, że ten właśnie Dawid był za młody, żeby wstąpić jeszcze do armii, czyli był młodzieńcem, nie wiadomo ile miał lat wtedy, ale był za młody, jego bracia już byli w tym wojsku i tato posłał Dawida, posłał go, żeby zaniósł jedzenie do braci i do dowódców, tak? Do dowódców, żeby pewnie lepiej traktowali, nie dawali na pierwszą linię frontu tych synów, tak dalej. No i on poszedł z tym jedzeniem i Dawid przychodzi do obozu z tym jedzeniem, patrzy, wychodzi ten Goliat, który już pewnie od Dawida był większy z 3 razy, tak?
<laughs> Ja się śmieję. I słyszy, jak on drwi z tego Izraela. I w Dawidzie coś się budzi, tak? I mówi, wtedy Dawid zapytał ludzi stojących przy nim, to jest 26 werset. Co dadzą temu, kto zabije tego Filistyna i odejmie hańbę z Izraela? Bo kim jest ten nieobrzezany Filistyn, że rzuca wyzwania wojskom Boga żywego? Nagle ci bracia patrzą, jeden mówi, czy ty czasem nie powinieneś paść owce teraz, bo będą uciekały zaraz owce, tak? Czy tam nie miałeś być przy tacie i pilnować zagrody? Co ty w ogóle tutaj robisz? Ale on mówi, coś się w nim budzi, tak? Coś się w nim budzi. Dlaczego się w nim budzi? Bo chwilę wcześniej, tak, kto pamięta, kilka rozdziałów wcześniej w Biblii czytamy, że przyszedł do niego prorok Samuel i go namaścił na króla Izraela. Namaścił go. Oczywiście nikt tego nic nie zrozumiał, ci bracia w ogóle nie kumali, tak, kim on jest. Bo patrzą, no w jakiś taki gościu, tak, knypek, chudy, tak, nieogarnięty, młody. To co on tutaj, po co on tu w ogóle przychodzi? Tak naprawdę to nie Samuel namaścił króla Dawida, to widzimy już objawione jest w psalmach. Jest napisane, że to sam Bóg namaścił Dawida. Oczywiście posłużył się rękami Samuela, ale tutaj namaścił go Bóg. No i Dawid mówi, zaczyna mówić te odważne rzeczy i 33 werset otwórz. I poszedł, został wzięty do Saula, do króla. Lecz Saul odpowiedział Dawidowi: ty nie możesz iść przeciwko temu Filistynowi, by z nim walczyć, jesteś bowiem chłopcem, on jest wojownikiem od swojej młodości. Tak? No to patrzymy na nas, tak? Już patrzymy troszeczkę na nas. Jak ty się chcesz zmierzyć z tą chorobą śmiertelną, tak? Za nim stoją naukowcy, lekarze, tego nikt nigdy nie uleczył, tak? Nie ma z tym żadnego problemu, nie da się tego rozwiązać. Po prostu trzeba ustalić, że to jest nieuleczalna choroba. To jest problem, którego się nie da rozwiązać, tak? Już mamy to ustalone, po co w ogóle przychodzisz? 34 werset. Dawid odpowiedział Saulowi: twój sługa pasł trzodę swego ojca, a gdy przychodził lew lub niedźwiedź i porwał barany z trzody, wtedy goniłem go, uderzałem na niego i wyrwałem go z paszczy i kiedy rzucał się na mnie, chwytałem go za gardło, biłem i zabiłem go. Twój sługa zabił lwa i niedźwiedzia, ten nieobrzezany Filistyn będzie jak jeden z nich, gdyż rzucił wyzwanie wojskom Boga żywego. Ponadto Dawid powiedział: Pan, który wyrwał mnie z łapy lwa i niedźwiedzia, wyrwie mnie również z rąk tego Filistyna. Wtedy Saul powiedział do Dawida: idź, niech Pan będzie z tobą.
I Dawid, tak jak wielu z was, słyszy słowo, które ma go wbić w ziemię, tak? Jesteś po prostu nikim. Znajdź swoje miejsce w szeregu, tak? Czyli prowadź zwykłe, normalne życie, tak? Tak ci powiedziano, to tak sobie żył. Ale co się dzieje? Dawid zaczyna deklarować, on deklaruje jakby swoje świadectwo. My wiemy, że my nie nosimy swojego świadectwa, my nosimy świadectwo Jezusa. A my deklarujemy teraz świadectwo Jezusa. I mówimy, ale przecież to ja jestem Synem Bożym, to ja zostałem wybrany przez Boga, to ja zostałem przez Niego namaszczony, to Jego słowo jest we mnie, Jego siła jest we mnie, Jego duch jest we mnie, rozumiecie? To co ten gigant robi naprzeciwko mnie? Patrzcie, jaka mentalność. Dawid miał swoje świadectwo, opowiedział, bo on pokonał lwa, niedźwiedzia, tak? I to są fakty. Dostał namaszczenie tak potężne, że rękami rozrywał chudzinka, tak? Rozrywał lwa. A my mamy świadectwo Jezusa. I teraz popatrzcie, wzywamy świadectwo Jezusa. Czyli my wiemy, co my zrobiliśmy. A co my zrobiliśmy? To, co zrobił Jezus. Bo my jesteśmy jedno z Jezusem, tak? To wiemy, co Biblia mówi. No i Saul szuka jeszcze, jak mu jeszcze przeszkodzić, tak? Niby pomóc, ale jeszcze mu przeszkodzić. Wymyśla, że mu da swoją zbroję. I mówi, o Dawid, wiesz co, mam dla ciebie moją zbroję. Dawid ją zakłada, tak? I źle mu leży, jest za duża. Tak? Jest dwa rozmiary za duża, bo 5 rozmiarów, bo on był wysoki, Saul, w porównaniu do Dawida. <coughs> Daje mu ten miecz, wszystko, co on tam ma, najlepszego. Ale Dawid się jakby wraca po rozum do głowy, Boży rozum, i mówi, ale ja nie mogę ubrać twoich ciuchów, tak? Bo ja jestem inny. Tak? Ja nie mogę wziąć teraz relację, jaką ty masz z Bogiem. Ja nie mogę wziąć twoją relację, twoje uduchowienie, twoje namaszczenie. Ja mam swoją prywatną relację z Bogiem i to jest koniec końców wszystko, co mam. Bo jak ja stanę z Goliatem do walki, nie będzie nikogo wokół mnie. I tak samo jest z gigantami w waszym życiu. Że wy byście chcieli, żeby tak pastor przyszedł, tak lider przyszedł, tam ktoś jeszcze przyjechał, prorok jakiś i się zajął waszym problemem, tym gigantem. Tak? Ale Bóg nie chce tego. Bóg chce, żebyście sami stanęli, tak? Bo On was po to przygotowuje, po to dał wam to wszystko, te świadectwo Jezusa w was, żebyście też umieli stanąć sami, a nie cały czas biegać, tak? Po ludziach, bo nie po to jesteśmy stworzeni, żeby biegać do pastora, nie po to nas stworzył, tak? To jest dobre dla dzieci, ale my powinniśmy mieć mentalność, że sami musimy stanąć do walki z tym gigantem i ja zwyciężę, bo ja noszę świadectwo Jezusa. I oczywiście zdjął tą zbroję, Dawid mówi, nie będę tego ubierał.
Poszedł, już ten Goliat stoi, Dawid idzie do niego, bierze 5 kamieni, tak? I proce. Proce, tak wiemy, że to proca to nie była taka na gumeczkę, tak? Tylko to było takie proca bojowa, tak? To było na takim rzemieniu się, tam skórzany pas i się to rzucało, tak? To miało tam dobry zasięg, tak? O wiele większy zasięg, dobrą energię kinetyczną. Ale wziął 5 kamieni, tak? I tutaj widzimy pewne przygotowanie. Widzimy, że ten Dawid chodzi w duchu i to potężnie. Od momentu wejścia do obozu robi rzeczy, wszystkie rzeczy, które robi, robi duchowo. Bierze 5 kamieni. Dlaczego 5 kamieni? Tak? No bo jeden jest na Goliata, a jeszcze jest 4 braci. Tak? Tak zwanych Nefilimów. Jest ich piątka. Tak? I on bierze 5 kamieni. I po jednym na każdego. Wyobraźcie sobie, jaka to jest odwaga. 5 kamieni. I mówi tak. Staje naprzeciwko Goliata i Filistyn powiedział do Dawida, czyli Goliat: czyż jestem psem, że przychodzisz do mnie z kijem? I przeklinał Filistyn Dawida przez swoich bogów. Tak? Zaczyna się prawdziwa walka. Tak jak wy stajecie naprzeciwko czegokolwiek tego giganta, zawsze jest walka. Jak wy myślicie, że sobie po prostu zadeklarujecie 3 wersety i będziecie się uśmiechać, za tymi trzema wersetami nagle przychodzi 10 tysięcy słów do waszej głowy i przez miesiąc, przez 2 miesiące, przez pół roku was będzie bombardowało przekleństwo. Nie jesteś godny, nie uda ci się, nie możesz, jesteś zły, za cienki, za słaby, nie masz mocy, zepsułeś, kłóciłeś się z mężem, jesteś grzesznikiem, tak? Oglądałeś pornografię, źle tam spowiedziałeś coś, nienawidzisz, obgadujesz. Zaczyna się walka duchowa. I Filistyn wchodzi w walkę duchową, zaczyna przeklinać Goliata, bo Goliat był Dawida. Goliat był bardzo duchowy, bo Goliat był Nefilimem, później o nim powiem. I zaczyna przeklinać. Zaczyna od przekleństwa. 44. Filistyn powiedział jeszcze do Dawida: chodź do mnie, a dam twoje ciało ptakom powietrznym i zwierzętom polnym. 45. Wtedy Dawid odpowiedział Filistynowi: ty przychodzisz do mnie z mieczem, włócznią i tarczą, a ja przychodzę do ciebie w imię Pana zastępów, Boga wojsk Izraela, któremu rzuciłeś wyzwanie. On rozumie, że Dawid rozumie, że jak ktoś was atakuje, to co zawsze tutaj często mówimy, to, że macie jakiśkolwiek problem w życiu, to nie jest problem wasz. To jest problem Boga. Bo was nie ma, tak? Kto nie wie, to może jeszcze czasami myślicie, że jesteście, ale tak naprawdę was nie ma, jest tylko Bóg w was, tak? I kto myśli, że dalej istnieje, no to będzie po prostu cierpiał na tej ziemi, tak? Nie istniejemy. I Dawid to wie i mówi, Ty atakując mnie, tak, to wojsko, walczysz z samym Bogiem. 46 werset. Dziś Pan wyda cię w moje ręce i zaczyna odpowiadać na te słowa, które usłyszał Dawid, który usłyszał te przekleństwa Goliata, zaczyna odpowiadać. Dziś Pan wyda w moje ręce, daj cię w moje ręce, a ja cię zabiję i odetnę ci głowę. A dam ci trupy wojsk Filistynom, ptakom powietrznym i dzikim zwierzętom. I cała ziemia pozna, że jest Bóg w Izraelu. I to nie jest przypadkowe, co on mówi. On nie tylko odbija to, co usłyszał w głowie, on także ma plan cały i deklaruje plan, jak to się wydarzy. Czyli przypomnę, znowu powiem o tej chorobie, tak? Załóżmy, masz chorobę śmiertelną, nieuleczalną. A ty mówisz, będzie tak, że ta choroba będę miał lepsze wyniki, po 20% lepsze wyniki każdego miesiąca, a po 5 miesiącach pójdę do lekarza i on powie, nigdy takiego czegoś nie widziałem, to musiał być cud, a ja mu powiem, że to był Jezus i on się nawróci. Tak? Rozumiecie? Amen? To wy musicie mieć teraz plan i go zadeklarować. Dzisiaj w nauczaniu głównym będę o tym mówił, dlaczego to jest takie ważne, jeśli chcemy widzieć cuda w życiu. I całe zgromadzenie pozna, że nie mieczem ani włócznią wybawia Pan, gdyż walka należy do Pana i ona wyda was w nasze ręce. Każdy głupi wie, że walka jest w świecie duchowym. Na tej ziemi to jest tylko obrazek, który widzimy i on sobie tam może być pokolorowany tak, tak wyglądać. A każdy myśli, że jakiekolwiek zmaganie jest tutaj w ciele naszym i tutaj jest jakiś problem, żyje w błędzie. Wszystkie walki są w świecie duchowym. Duch kontra duch. I zwycięstwo w Jezusie także jest w duchu. I zobaczcie, tak, co on robi. Dawid bierze jednym kamieniem, rzuca, tak, trafia go w czoło, pada na ziemię nieprzytomny, podbiega do niego Dawid, zabiera jego miecz, odcina mu głowę, tak? I koniec z Goliatem, z wielkim, wielki problem Izraela, gdzie trząsło kilkadziesiąt tysięcy, to wojsko było kilkadziesiąt, nie były setki tysięcy wojska, ale kilkadziesiąt tysięcy wojskowych, trzęsie portkami, a facet go rozwala jednym kamieniem, tak podbiega, ciach, odcina głowę, tak? I teraz spójrzmy na to duchowo jeszcze. Bo jak spojrzymy na tą historię cieleśnie, będziemy zmotywowani. I z tego, co wam powiedziałem, tak, to było leciutko duchowe, ale nie weźmiecie z tego objawienia takiego, jakie chcę wam dać. Bo dopiero wejście głęboko duchowo w ten werset pozwoli wam wziąć wam pełnię, która będzie działała. Bo jak weźmiecie tą warstwę wierzchnią, historyczną, to jest za mało. Ta głębsza, czyli już objawienie takie, co tam się naprawdę wydarzyło, to jest jeszcze za mało. Tak? Musimy wejść najgłębiej, jak się da.
Każde objawienie, które bierzecie z Biblii, im wejdziecie głębiej, tym mocniej możecie z niego korzystać. Jak chcesz być dobry w uzdrowieniach, musisz mieć potężnie objawione, jak to działa uzdrowienie. Jak chcesz być dobry w wypędzaniu demonów, musisz znać te wszystkie mechanizmy dokładnie, co stoi za tym, dlaczego to się dzieje, a dlaczego to się nie dzieje, tak? Jak chcesz być dobry w prorokowaniu, tak? To musisz wiedzieć, gdzie znaleźć te imiona, te nazwiska, te historie, jak to, te wizje sczytać. Musisz to dokładnie wiedzieć, nie wystarczy ci ta powierzchowna wiedza. I teraz posłuchajcie, jak tutaj duchowo to wyglądało. Każda walka wasza ma duchowy charakter, tak? I każda wasza walka będzie miała duchowy efekt. Wszystkie duchowe walki mają efekt opóźniony. Opóźnienie wynika z tego, że zanim się przeniesie po prostu z świata duchowego na ziemię. Wy mogliście już wygrać dzisiaj walkę tą, ale w tygodniu zaczynacie smęcić, marudzić i się przeklinać i znowu myślicie, że nie wygraliście jej. I się to taka, robi się taki Tetris, tak? Nie wiem, jak to nazwać. Odbijanie jak pinball, tak? Odbija się piłeczka, tak? I wy myślicie, że wy nie udało się, ale nie zaczekaliście cierpliwie na manifestację zwycięstwa, które już nastąpiło. Bóg nigdy nie używa magii. Tak, bo my byśmy chcieli, że mamy problem, budzimy się rano i nie ma problemu. Nigdy takiego czegoś nie było i nie będzie. Każda wasza choroba, żeby zniknęła, musi ktoś się o nią pomodlić. Czy wy, czy ktoś inny. Nie ma, że nagle jest choroba, tak, budzi się rano, o nie ma. Nie ma takiego czegoś, ja takiego czegoś nie spotkałem i w Biblii też tego nie widziałem. Wszystko musi być wasz udział, bo Bóg potrzebuje was, żeby was wykorzystać, bo wy tylko macie ciała. Bez ciała tutaj na tej ziemi no, za dużo rzeczy nie można zrobić, tak? Tak kiedyś wspominałem. I On potrzebuje was albo kogoś innego, żeby coś fizycznie zrobić. Otwórz Księgę Rodzaju 3:15. I pewne rzeczy zobaczymy. Wiemy, że król Dawid był pierwowzorem Jezusa, tak? Też w Biblii Mojżesz tak samo był i król Dawid. I tak samo Józef. Król Dawid był takim wzorem, który miał wiele cech podobnych do Jezusa. I znamy taki werset, który mówi: i wprowadzę nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ona zrani ci głowę, a ty zranisz mu piętę. Tutaj Bóg mówi do szatana, że będzie potomstwo Ewy zgniecie mu głowę szatanowi, tak? A potomstwo, a szatan, tak, tego potomka ugryzie w pięty, tak? No i co się dzieje dalej?
Wiemy, że w okolicach szóstego rozdziału jest tego... Nie otwieraj. Szóstego rozdziału Księgi Rodzaju pojawia się Nefelimy, pojawia się stworzenia Nefelimy. Stworzenie Nefelimy to jest wynik działania, jak współżył anioł upadły, które upadły na ziemię, tak? Upadły na ziemię i dostały ciała, bo zostały związane przez Boga z tą ziemią. To była ta kara, że będziesz się czołgał, szatan będzie się czołgał po ziemi, znacie, taką dostał karę. To znaczy, że będzie przywiązany do ziemi i on już sobie nie może robić tego, co wcześniej robił. Czyli wcześniej duchy mogły podróżować w czasie, tak, w przestrzeni, robiły co chciały, bo duchy tak mogą. A szatan został przywiązany do ziemi. I tak samo, dlatego czytamy też w objawieniu Jana, kto nie wie, widzimy też, że szatan ma swoją lokalizację na ziemi, tak? Pan Jezus mówi przez anioła w objawieniu Jana do kościoła jednego, mówi, że mieszkasz tam, gdzie swój tron ma szatan, tak? I on tam mieszka. To słowo znaczy, że on tam fizycznie mieszka, bo my wiemy, że szatan gdzieś na ziemi ma swój fizyczny adres, że możesz mu wysłać kartkę pocztową, tak? I to są fakty. Jak myślisz, że on mieszka w jakichś niebiosach, piekłach, tak dalej? Nie, on tam nie mieszka. On mieszka na ziemi. I tak samo jego anioły zostały przywiązane do ziemi, dostały ciała i zaczęły współżyć z kobietami, tak? Niektórzy mówią tam, że to znaczy, że to brały śluby, tak? Ale to słowo też może znaczyć, że po prostu gwałtem, tak? I się po prostu rodziły nefelimy, giganci. Byli to wielcy herosi. Byli to ludzie, którzy przekraczali inteligencją, mądrością, siłą, szybkością, wszystkim, czym się da, przekraczały możliwości człowieka. I w okolicach szóstego rozdziału Księgi Rodzaju widzimy, że Bóg mówi, tak, to jest już potop, chce zsyłać, że ten świat jest tak zepsuty, jest taka przemoc na tym świecie, że już się nie da nic z tym zrobić. Ale to nie wynikało z tego, że ludzie byli aż tak zepsuci, tylko wynikało z tego, że nefelimy już się tak rozrosły, że tego już się nie da ogarnąć, tak? Tego się już nie da nic z tym zrobić. Ale to tak na marginesie, żebyśmy mieli wstęp. Chaos był już tak duży, tak? Potem się pojawił potop, który miał niby, niektórzy mówią, że zabił wszystkie nefelimy. Nie zabił nefelimy, bo potop zabił wszystkich tych, którzy oddychali nozdrzami, napisane jest. Nosem. Czy jak nefelim, którzy były hybrydy, były zwierząt i ludzi, jest to napisane w Biblii, mogły mieć skrzela, tak? I się to po prostu ten gen, genotyp, tak? I potem widzimy te wszystkie filmy, Aquameny, tak? Syrenki. To wszystko to nie jest przypadek, to są wszystko wynik tych po prostu nefelimów. No i ten nasz Goliat, tutaj z tej historii Samuela, był właśnie nefelimem, tak? I jego bracia także były nefelimami. I oni nie reprezentują ludzi. Oni reprezentują typowo szatana, tak? To jest manifestacja szatana w ciele na ziemi. Typowa manifestacja szatana w ciele na ziemi.
I zobaczcie, że Goliat, tak, został rzucony procą, uderzony i przychodzi Dawid, odcina mu głowę. I kto pamięta, gdzie on zabrał tą głowę i miecz? No napisane jest, do Jerozolimy. Tak, do Jerozolimy. To jest napisane w którymś tam wersecie, w 17 rozdziale, że zabrał to do Jerozolimy. I teraz wiemy, że miecz Goliata został powieszony w domu Pana, tak? Wiemy to tak, że tam był. Biblia mówi o tym, że tam wisił ten miecz Goliata, ale co się stało z głową? Tak? I to jest właśnie ciekawe. I daję wam dobre teraz objawienie, które bardzo może wam pozwoli duchowo wejść w tą całą sytuację. Dawid to Jezus. Goliat, szatan. Tak? I teraz bierze tą głowę do Jerozolimy i wiemy, że Jezus został ukrzyżowany na jakiej górze? Golgota, czyli miejsce czaszki. Czaszki, nie czaszek. To nie było miejsce, gdzie umierało tona ludzi i były krzyżowani. To takiego czegoś tam nie było. Miejsce czaszki. Golgota, tak? Goliat, zbieżność przypadkowa, tak? I wziął Dawid tą czaszkę, zakopał w pewne miejsce w Jerozolimie. To było duchowe miejsce, bo już wiedział Dawid, miał to objawione, gdzie on ma to zakopać, bo wiedział, gdzie Jezus umrze na krzyżu. I co się stało teraz? Popatrzcie, Jezus umiera na krzyżu. No, zobaczcie, jakie to jest potężne. Jezus umiera na krzyżu, zgniata, pod stopami jest czaszka szatana, tak? Zgniata czaszkę szatanowi, a sam jest ugryziony w piętę. Bo wiecie, że Jezus nie był dziabnięty w stopę, w śródstopie tutaj, tylko miał przybite pięty, tak? I dokładnie Dawid manifestuje proroczo nie tylko zwycięstwo, bo tak sobie wymyślił, że teraz pokona Goliata, tylko on pokonuje Goliata dlatego, że manifestuje plan Boży, który jest większy od wszystkiego, dlatego jest takie łatwe. Jak wy manifestujecie plan Boży, który Bóg ma w was, to wszystko będzie proste i łatwe. To będzie po prostu jak nic. Z procą będziecie chodzić i te giganci będą padać. I dlatego to było proste dla Dawida, bo to byłoby niemożliwe. Ale on zamanifestował coś, co ma się wydarzyć. I zobaczcie teraz, co jest ciekawe. Każda strategia, każdy szatański plan przeciwko wam, tak, jest teraz Pod stopami Jezusa. Czyli ten giganci wasi, co was atakują i chcą was zmiażdżyć, oni tak naprawdę są pod stopami Jezusa, tylko wy o tym nie wiecie i oni was okłamują. Bo oni mówią do was, niestety te szatańskie plany, to wszystko te giganci mówią do głowy. I mówią, to niemożliwe, nie dacie rady, tak? Nie uda się. Tego nikt nie zrobił jeszcze nigdy. To się jeszcze nigdy nie udało. My tak walczymy, tak? My chcemy przebudzenia w Polsce, mówimy milion ludzi, tak? Załóżmy w 10-20 lat się nawróci. Tak? Nigdy tego nikt nie zrobił w Polsce, tak? Ale my tak mówimy, tak? Przynajmniej mówimy już na razie, tak? I coś próbujemy w tym kierunku zrobić. Każdy atak na ciebie jest zasilany przez dwie rzeczy. Strach, czyli tak jak Goliat manifestował strach, a druga rzecz to była ignorancja, że ci Żydzi nie chcieli sobie nawet pomyśleć o tym, że Bóg stoi za nimi, tak? I wy wielokrotnie jesteście atakowani przez różne głupoty, bo nie chce wam się stanąć, zatrzymać na 5 sekund i powiedzieć, skąd te myśli we mnie są? Przecież jestem dzieckiem Boga, jestem niezniszczalny, jestem nieśmiertelny, mam życie wieczne w sobie, potęgę Boga. Co to w ogóle za bzdury mnie atakują? Idź precz, szatanie, tak? I ta ignorancja powoduje, że pojawia się panika, strach, coś się psuje. Gdzie to wszystko już jest pokonane pod stopami Jezusa, tak? Amen. Więc zrozumienie tak się pokonuje gigantów. Mam nadzieję, że to jest taki wstęp do tego, co będę mówił później. Ale przeczytajcie ten 17 rozdział Samuela i zobaczycie, jakie to wszystko jest tam duchowe. Tam nie ma nic cielesnego, normalnego. To ja myślę, że tam kto to oglądał, w ogóle nie wiedział, co się tam w ogóle wyprawia. Ci ludzie w ogóle <laughs> nie mieli pojęcia, co tam się dzieje. Amen.